Cześć, witam Was dzisiaj z Łodzi, z mojego drugiego mieszkania. W zasadzie mojego jedynego mieszkania, bo to drugie jest Oli. Także tam to jest nie moje stricte, chociaż troszkę. W każdym razie chciałbym się z wami podzielić dzisiaj moimi przemyśleniami z ostatniego weekendu, konkretnie z niedzieli, dworca z peronu czwartego chyba to było, na dworcu w Krakowie. A mianowicie PKP tam oni sobie wymyślili, że połączą pociągi, no i trzeba było czekać. I ludzi tam było od groma i wszyscy tam właśnie się pieklili. Oczywiście nikt nie wiedział, o co chodzi, miał zamieszanie, bieganina i mówię, pełno ludzi. No i jaki myk w związku z tym? Otóż pomyślałem sobie, że przecież każda z tych osób ma jakieś swoje sukcesy, problemy, jakieś kłopoty, gdzieś pracują albo nie pracują, mają jakieś fantazje seksualne, jakieś życie seksualne, bo nawet jak ktoś nie ma, to nie znaczy, że ma o tym się nie mówić, po prostu ma życie seksualne do dupy. Każdy też jeden ma jakieś swoje wady, ma jakiś charakterek, ma jakieś minusy, jakieś rzeczy, które irytują. Każdy jeden. Często tak jest, że człowiek, który ma kłopoty, czy jest w jakiejś w ogóle ludzie, Se myślał, że wszyscy naokoło są idealni, bezproblemowi, piękni, fantastyczni, tylko kurczę, mnie ten los tyra. No a tak nie jest. Chyba nie ma człowieka na świecie, który by nie miał nawet nie czegoś, a iluś tam rzeczy. Zresztą statystyki mówią same za siebie. Nie wiem, przytaczać można jakieś dane o populacji kobiet, mężczyzn, populacji takiej religii, śmakiej, osób chorych, chorych nowotworowo, osób, które umrą w przeciągu paru lat i tak dalej, WWO, małżeństwach udanych, nieudanych i co na to statystyki, styczności z używkami, to pełno, pełno statystyk. Ale pomyślałem też sobie na tym dworcu, na tym peronie czwartym, że każdy z tych ludzi ma też jakiś swój talent, może jakąś pasję. Na pewno w dzieciństwie każdy z nich miał jakieś marzenia, je zrealizował lub nie, nie wiem jak jest teraz, ale na pewno w dzieciństwie tak było. I każdy jeden z nich, każdy jeden z was, z ciebie, ty też, ma swój nieodkryty potencjał różnych możliwości. I warto o tym pamiętać, nie tylko na peronie czwartym, ale też w życiu. Wiem, co teraz możesz myśleć, że aha, będę teraz wracał, patrzył na ludzi obcych trochę inaczej, ale pamiętaj, że to również dotyczy ciebie, że to ty masz w sobie ten potencjał nieodkryty, potencjał różnych możliwości.
No i oczywiście po raz kolejny będę to powtarzał do znudzenia. Ty też możesz. Ty też możesz. Jeżeli podobał Ci się ten film, daj mi lajka, zostaw komentarz, subskrybuj mój kanał, mów o tym, że jest takie coś. No i dziękuję Wam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.